Wzrost liczby sprowadzanych używanych aut. W lipcu zarejestrowano w Polsce ponad 67 tysięcy używanych samochodów osobowych i dostawczych sprowadzonych z zagranicy. Czy jest się z czego cieszyć?
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że tak, bo to wzrost o 7,7% w stosunku do lipca 2022 roku. Jednak gdy zwrócimy uwagę na fakt, że rok temu sprowadziliśmy do kraju najmniej używanych aut od wejścia Polski do Unii Europejskiej, to ten wzrost zaczynamy postrzegać jako odbicie od dna. Niestety niezmiennie nadal sprowadzamy przede wszystkim bardzo stare pojazdy. Ich średni wiek to ponad 13 lat, a w przypadku samochodów z silnikami benzynowymi już prawie 14. Najczęściej sprowadzane modele to Audi A4, Volkswagen Golf i Opel Astra.
13-14 lat to jest średni wiek sprowadzanych aut do Polski. My naprawdę sprowadzamy szroty.
Tak, biorąc pod uwagę, że cały czas gdzieś po głowie kołacze się nam elektromobilność, to te samochody tak naprawdę nie przedstawiają dzisiaj dużej wartości, chętnie się ich pozbywano na rzecz może nie państw, które są znacznie biedniejsze, ale zasobność portfeli obywatela innego państwa jest...
No nazwijmy to po prostu bezpośrednio. No są zdecydowanie biedniejsze.
No tak, i my chętnie wchodzimy w posiadanie takich samochodów. Ja bym tego nie krytykował aż tak bardzo, bo to wcale nie znaczy, że ten samochód nie będzie bezpieczny, że on nie będzie sprawny i tak dalej.
Naprawdę? 15-16 lat? Tak?
A jak spojrzymy na Meksyk na przykład, tam się chwalą, że mają 65-letni samochód utrzymany w sprawności.
No dobrze, nie jestem pewien, czy to jest standard, do którego powinniśmy dążyć.
<laughs> No nie, aż tak to pewno nie, ale nie, ja chciałem tylko powiedzieć, że te samochody rzeczywiście nie muszą być odbierane jako wraki. One mogą być w pełni sprawne. Co prawda rocznik ich powoduje, że rzeczywiście mamy do czynienia ze starszymi samochodami. Dzisiaj mamy różne formy wejścia w posiadanie pojazdu, leasing, długoterminowy wynajem. Możemy się zaopatrywać w nowe samochody. Firmy, różnego rodzaju firmy biorą samochody w leasing, po 3-4 latach, 5 oddają, biorą następny asortyment nowszego modelu już i w ten sposób cały czas korzystają z nowych. Ale problem pojawia się z odbiorcami prywatnymi, którzy no, muszą zaglądać do portfela, czy stać ich w ogóle na trochę lepszej marki samochód.
Oczywiście. Bo pamiętaj, że jedna rata wynajmu długoterminowego może być równa cenie zakupu takiego 16-17-letniego pojazdu.
<laughs> No, może tak się okazać. Tym bardziej, że tak jak wspomniałem na początku, właśnie kraje bogatsze, stojące lepiej ekonomicznie, będą chętnie się wyzbywały tych samochodów, bo mają świadomość tego, że w niedługim okresie czasu powstaną strefy, do których na przykład diesel nie wjedzie, tak? Czy stara benzyna również bez katalizatora się tam nie pojawi, nie ma DPF-u, nie masz wjazdu w to miejsce. No i tak może się to skończyć.
To jest bardzo ciekawe zagadnienie, dlatego że my mówimy bardzo dużo o nowoczesnych Samochodach, o nowoczesnych pojazdach, które chcielibyśmy promować w Polsce. Tak jak mówił Marek, mówimy o elektromobilności, natomiast bardzo często zapominamy, że mogą to być po prostu czcze dyskusje, ze względu na to, że zasobność portfela Polaków ciągle jest taka, że stać nas po prostu wyłącznie na bardzo stare samochody.